Witam gorąco na filmiku sprzedażowym. Na tym filmiku przychodzę z pięknymi płaszczykami zimowymi. Propozycja od Happy House'a, najnowsza, za jedyne dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Model jest przepiękny, dopracowany do perfekcji i tutaj mamy dużą rozmiarówkę. sto dwadzieścia dwa łamane na sto dwadzieścia osiem, rozmiar sto trzydzieści cztery, sto czterdzieści na sto czterdzieści sześć, sto pięćdziesiąt dwa na sto pięćdziesiąt osiem oraz rozmiar sto sześćdziesiąt cztery. Z tego modelu mam dwa piękne kolory, bardzo takie klasyczne. No i teraz na topie. Czekoladka z beżowym wykończeniem. Wygląda przepięknie. Moja najstarsza córka właśnie tą kurtkę zgarnęła. E, rozmiar sto trzydzieści cztery na sto czterdzieści, bo one wypadają duże. E, I tutaj proszę zobaczyć, kieszonki z logowaniem, takim G G, śliczne. Ściągacz oczywiście przy rękawku, w środku kożuszek, no jest rewelacja. Bardzo, ale to bardzo gorąco polecam. E, a i tutaj z boku mamy jeszcze, e, rozpinane, tak? Więc fajnie nie krępuje ruchów, można sobie rozpiąć. I tutaj, aby zamówić czekoladkę, wpisujemy Selmo pięć tysięcy sześćdziesiąt siedem i dopisujemy rozmiar. I tutaj jeszcze jest beżyk z różowym wykończeniem, z takim pudrowym. Też jest przepiękna. Aby zamówić ten kolorek, wpisujemy Selmo pięć tysięcy sześćdziesiąt sześć i oczywiście rozmiar. Wymiarki znajdą Panie u góry w opisie filmiku. Gorąco zapraszam, żeby się zapoznać z tymi wymiarami, ponieważ kurteczki są duże. Wypadają naprawdę duże, ale model jest piękny.